Dobry. Mamy.
Ej, co Dlaczego?
Ale czemu ty Nadię wyganiasz? Powiedz ładnie dzień dobry.
Dzień dobry.
Ale nie krzycz. Wypad. Coś ty powiedziała.
Puchol. Nie.
Ona powiedziała wypad, to jest niemożliwe. Lika, ty takie słowa używasz? Co? O, tak mamy dzisiaj środę, środek tygodnia.
To
Ja się już wzięłam za ogarnianie. Ach, kawę już wypiłam dwie i mi starczy, ale mam takie zawroty głowy. Jezus, ja nie wiem, co to się dzieje. Biorę tyle witamin wszystkiego. Nie wiem, czy to jest spowodowane ciśnieniem, czy jak. Tam na dworze też jest fajnie, ale jak ja sobie pomyślę, że ja mam teraz do sprzątania. <laughs> Mi się tak nie chce. Ale Jezus, i w ogóle ten mój łokieć. Ja śpię sobie rano, obudziła mnie Nadia. Po piątej to było, chwilka po piątej, dosłownie chwilka. Jakieś koszmary miała. I ja słyszę śmieciarkę, ja mówię, kurczę, kuby, ja ich nie wystawiłam. W tej bluzeczce, na ramionczkach, jak wyleciałam na dwór, a jeszcze w biegu szybko bluzę załapałam, złapałam, to ubieram na siebie, ale tak ciepło było, ja mówię, to po co mi ta bluza, nie? No i ci panowie mówią, nie, nie, to jeszcze nie dla mnie, znaczy nie dla mnie, jeszcze nie mi wywożą, to oni później ją będą wywozili te śmieci, nie? No i przyszłam do domu, ja mówię, kurczę, jakie szczęście normalnie, bo tak byśmy mieli pełne kubły, chociaż takie pełne to one nie były. Ale trzeba pamiętać. Nadia, co ty tam tworzysz? Co, z czego masz plamę na bluzce, bo ja widzę.
Kolą się pola.
Śliniaczki wam kupię. <laughs> Tak, i ja dzisiaj mam dość dzisiaj dużo roboty, bo ja musiała posprzątać w domu.
Ej, nie.
To, to, to jest normalne, to, to jest codziennie, ale chciałam iść w ogóle do miasta, ale ja nie pamiętam, po co <laughs> miałam iść do miasta. Ja przez te chwiejności głowy to ja naprawdę zapominam dużo rzeczy. Ptaszki są, wiewiórki nie ma, jej brakuje ostatnio, a ja wczoraj wieczorem zrobiłam sobie ekstra sał- taką, no sałatkę, no nie sałatkę, ale to chodziło o dzisiejszy e, posiłek. Biały ser. Mm, ja tam później wrzucę ten filmik, chyba że on wejdzie wcześniej.
Ja
Eee, I chyba będzie wcześniej, bo ja po kolejności wysta- wysyłam, bo dziwnie mi to później montuje, przestawia mi to wszystko, a ja później muszę szukać. Także ja teraz chyba muszę kończyć i chować te łóżko, bo u mnie się robi zbyt głośno. Za bardzo! A ja jeszcze tak na chwilę, to taki mały update'ik będzie do wieczoru. Zrobiłam sobie sałatkę. Biały, półtłusty ser, do tego tuńczyk, ale w oleju. Eee, co tam jest? Cebula czerwona, papryka, ogórek konserwowy, sól i pieprz. O Jezus, jak ktoś lubi takie rzeczy, mm, polecam.
Co to jest tutaj? To jest ochrona na krzaczki chyba. To jakoś tak się nazywa. Jakaś to jest włók-, włóklina? Coś to jest jakieś włókno, wiesz? Na roślinki. A czemu to ma suszyć, nie wiem.
Co to jest, mama?
A to są kostki. Super, a my teraz się wybieramy. Lia, dokąd idziemy? My idziemy teraz do Forum, do Tediego, kupić Nadi trzy kartki.
Mamo, co to jest?
Musi zrobić flagę Rumunii i to musi być duża.
Mamo, co to jest? Co to jest?
To są autobusy. Centrum, wiesz, przesiadkowe. No i tutaj autobusy sobie stoją, parkują. Tak, a my idziemy. A z tamtej strony, tutaj się pokazuje, mamy dworzec P K P.
Idziemy tam. No. Idziemy tam.
I tu zaraz idzie dostać się na centrum.
Idziemy tam.
I sobie idziemy. Skrótem, tak? Ja do Forum, prawda? Mhm, nie chce mi się.
A my idziemy tam.
A my idziemy tam. Ty tam lubisz iść, tak? Mhm, a kupisz coś? Ja? Popatrz na mnie. Kupisz coś? <laughs> Co to jest, Lia?
Mamo, co to jest?
W ogóle wyszliśmy na etap rozwojowy.
Mamo, co to jest?
Co to jest? To są rowery.
Różanka.
I wszystko, co to jest, to jest przystanek.
Mamo, co to jest? To lodek.
I tam sto-, no to rower, masz rację, tam stał rower, no proszę. I tak, czemu tu rowerów nie ma, gdzie jest rower, nie wiem.
Mama, gdzie lodek?
Nikt nie zaparkował rowerów. O, o, ale czemu oni nam tam drogę zamknęli? No i co teraz ja mam zrobić?
O, o. O, o.
O, przejdziemy.
Dudu lodek.
Tak, i widzisz, Lijeczko, tak, tyle tu jest autobusów, nie? Tu było bardzo dużo taksówek. Tak, ale je minęłyśmy. Idziemy dalej.
Dudu, a tu.
Mm. Mhm. A ja dzisiaj żadnej muzyki nie podstawiam, bo mnie ten YouTube denerwuje z tym.
To.
I tak jedzie, no.
Tam idę.
No tam jest pociąg na wprost. Tam.
Idziemy pociąg.
Ale my nie idziemy na pociąg. My idziemy w zupełnie inne miejsce.
Mamo, gdzie pociąg?
Stoi na czerwonym. Teraz są takie pustki, nie? Są ludzie w pracy, uczniowie w szkole.
Pole, pająk.
Co jest?
Pająk. Mamo, jest lodek.
Rower, tak. Musisz powiedzieć.
Moje.
Du-, duży rower? Duży rower. A tam jest drugi pociąg, tylko nie wiem, czy ty go zauważysz za tych aut. A czy nie, to jest ten sam pociąg.
Gdzie pociąg?
No tam. Za tymi autkami, wiesz?
Wow.
No.
Mama, pociąg!
Nie, to jedzie autobus.
No to to jest pociąg.
A jak... Aha, może zaraz będzie jakiś inny jechał pociąg. To zobaczysz go bardziej.
Okej.
Mhm.
Mama, ja...
I tutaj jest
Mama, to jest?
super kebab, z tego co wiem. O ile się nie spaprał, jak ta cała reszta.
Mama, am, am.
Tak, i to jest przejście mistrzowskie.
Mama, am, am.
Dwie ostatnie, dwa ostatnie pasy i czerwony zaraz będzie. Co? Patrz, pociąg! A nie, to autobus.
Pociąg.
Mhm.
Pociąg.
Jadą sobie, no.
Mama, idziemy papa.
No idziemy, idziemy. Ty cały czas chcesz iść, papa. I my idziemy, papa.
Ale to...
Ale to niebo jest. Uh. I tak, mamy forum.
Mama, to
No już jesteśmy na miejscu prawie, Lia, widzisz?
Mama, to.
I teraz tak, idziemy.
Mama, idziemy tam.
Tak, idziemy teraz tu. Czekaj, mama sobie przełoży rękę.
Mama, idziemy tam.
Idziemy w stronę słońca, Lia. Tak?
Mama, co to jest? Mama, idziemy co to jest?
Jakieś drzwi, wiesz? Dla... O, patrz, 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 pociąg, Lia, widzisz? Po drugiej stronie, patrz na drugą stronę. Widzisz? Jedzie. No jedzie, widzisz?
Ojej.
Dobra, wchodzimy w te drzwi. Ja ich nie lubię. My sobie idziemy. Wchodzimy. O, jakaś tam wystawa.
Mama się pociąg. Mama się pociąg.
Gdzie pociąg?
Mama się pociąg.
Co to jest?
Mama, am, am.
Kup odzież jeansową.
Mama, am, am.
Dobrze, zaraz pójdziemy. O, Pumpkin Spice Latte. Co to jest? A, to jest jakaś...
Buda.
Jaka Budda?
Buda.
Buda? Dobra, idziemy.
Buda.
Okej. Mamy Starbucks i w tym Starbucksie to my sobie wypijemy, Lia, potem kawę, dobra?
Mama, Idziemy tam.
Tak, my musimy iść tam, bo my musimy iść kupić flagę Rumunii. I są moje ukochane. Uwielbiam te kubki. Bajka. No ten jest fajny, ale wąski do picia. A pytanie, ten ciastek jak się będzie trzymał? Ale już, o, ten niewygodny do trzymania będzie, ale ładny jest. Trzeba przyznać. A to są takie jeszcze. Takie coś. Pozycję teraz miałam do nagrywania. Ale pokażę wam jeszcze coś super. Te kokardy. Na takim kole one są duże. I jedyne trzydzieści siedem złotych. A w ogóle tutaj mi pisze, że drugi produkt minus pięćdziesiąt. I moja Lia jakoś nie za bardzo tutaj chce być. Przekupiłam dziecko. Wiem, że to nie jest wychowawcze, ale chwilę spokoju mamy. Ojej. No super. O, te skarpety też są mega. Tam są jakieś... O, i wycieraczki są świąteczne. Ale ja sobie kupiłam. To jest fajna pość. O nie, nie ten gatunek. Nie lubię takiego. Smacznego, wiewióreczko. To są dziady. O, fajne świeczki. Poniuchamy? O, nie no, mi coś te zapachy świąteczne się nie podobają. Bo... Dobra, idziemy jeszcze zobaczyć do Homli. Nie, <clears throat> Homeniu. Ale to jeszcze w ogóle ile kosztuje? To jest fajne, to bym w ogóle sobie do auta kupiła. czterdzieści ile? pięćdziesiąt złotych. E, to są łazienkowe. Wow! No super. A sobie do łazienki bym wzięła. Fajne. Dobra, idziemy dalej. To przecież te poduszki są ekstra cool. Fajne. I to są te jaśki. I one są po... No, ja nie widzę ceny. siedemdziesiąt dziewięć złotych. Sam jasiek.
To siedemdziesiąt dziewięć. Ale ze świątecznych rzeczy, Lia, to na razie tylko tyle jest. Hmm. No to my się musimy jeszcze... Dobra, my teraz idziemy jeszcze do windy. Tak, tak, to jest Pudzian. Ja nie wiem, skąd ty wiesz, że to Pudzian, ale to Pudzian. Racja.
Budzian.
<laughs> Pudzian. O, tak.
Budzian.
No, Pudzian, Pudzian. A w Half Price zaczyna się już ostro. Ta ile? Też siedemdziesiąt dziewięć. To jest bardzo ubita. Mhm.
Mamo, nie maluj.
Ja nie maluję, ale popatrz. <laughs> No fajne, ale no niewygodne do picia. Mhm. Panie Mikołaju.
Mama, to.
Słucham?
Mama, mi tu.
Mhm. czternaście złotych. O. Ten jest fajny Mikołaj. Panie Mikołaj, ile kosztuje? sześćdziesiąt dziewięć złotych. To nieduże. Fajne te poduszki. I ona sama stówka. O, ta. siedemdziesiąt dziewięć. Już idziemy. To siedemdziesiąt dziewięć. Są koce. A już więcej nie ma? U. Ale jeszcze będzie dużo, ja wiesz? Mm-mm. Czekaj, wiesz co my musimy jeszcze zobaczyć? Pilną rzecz. To ubranko dla Luiska, wiesz? No tam gdzieś, na tych zwierzątkach. Okej, my wracamy z tego forum. Kupiłam sobie kawę, te pumpkin, całe pumpkinowe. No, w miarę. Ale fest słodka jest, trzeba przyznać. Ty, dziewczynka, pogodę mamy super, fajna jest. Kupiłam ten papier, co mieliśmy kupić. I teraz zbieramy się do domu, ale jeszcze kupiłam kalendarz adwentowy. Pff, ja widziałam, że w Empiku to są najlepsze ceny kalendarzy. Tutaj mam.
Fajne te stare budownictwa. No, mają, nie? Coś w sobie nie lija?
Idziemy tam.
Tam nie, my tam nie idziemy. Nie, ty trzymaj ten kubek. Ja sobie wyszłam na dwór. No gdzie tatuś?
Proszę.
W pracy. Mamy tam faktycznie ten etap, gdzie tatuś, co to jest. Więc tak mi się wydaje, że to będzie nowe słownictwo, bo faktycznie pytała mi się, co to jest, mówię panda. Później znowu się mi pyta, co to jest? Ja mówię panda.
Mamajku.
Siku zrobił, siku. I jeden pan się jej pyta, co to jest? A ona, panda! Ach, jak ty się rozciągasz, Luisek. A my sobie łapiemy odrobinę słońca. Fajnie jest, cieplutko.